Uuu, dzisiaj mamy już całkiem niezły mrozik. Ja prawie jak renifer, który będzie mnie ciągnął. Oczywiście mam nadzieję, że nie wybije przy okazji zębów. A jestem taka niegrzeczna, bo się nawet z wami nie przywitałam. Dzień dobry. I um, dzisiaj też dzień nie będzie jakoś specjalnie fascynujący, ale, ale tak jak mówiłam wam w poprzednim odcinku, gdzie mówiłam do was, idę do fryzjera. Um, na pewno podetnę końcówki i myślałam, żeby coś zrobić z kolorem. E, chociaż z jednej strony na pewno nic przy skórze głowy, to na sto procent, ale chyba trochę rozjaśnię, bo ostatnio przeglądałam moje zdjęcia, chyba potrzebuję takiego dodatkowego kopa e, koloru właśnie. I wydaje mi się, że w tym momencie, żeby trochę się ożywić, e, taka zmiana powinna być na korzyść. Zobaczymy. Oczywiście nie chcę zniszczyć włosów, przeraża, przeraża mnie to, że tak się może stać, ale e, ustalimy to z panią Iwoną i mam nadzieję, że będzie dobrze. O, pan wysiada.
Tak, tyłem muszę, nie widzę, ale muszę.
To nic. Myślałam, czy wam o tym powiedzieć i nie mogłam się powstrzymać, o takich małych paradoksach w polskich szpitalach. Tuż obok mnie jest skrzynka, która pomaga obsługiwać telewizję. Trzeba płacić za to, żeby móc obejrzeć właśnie telewizor, który tam wisi, a mamy za darmo internet <laughs> bezprzewodowy. Hmm. I jeszcze dodatkowo jedzenie, bo zostawia wiele do życzenia, ale to już inna kwestia. Dzisiaj obiad pierwsza klasa, rosołek, ale muszę wam pokazać <laughs> głębokość talerza, prawie płaskie. I kurczak całkiem nieźle. Ale któregoś dnia to nie było tak dobrze już. Ale na pozytywną nutę, jeżeli chodzi o opiekę, to jest fantastyczna. Wszystkie pielęgniarki są przemiłe, lekarze w sumie też.
Oh yeah.
Gdzie jest twój dinozaur? Pokaż mi. Ja potrafię głośniej krzyczeć. Waaaa! Co tam jest, Ina? Co tam jest? Um, niestety jest tak ciemno i <laughs> nie ma szans, żebym mogła wam pokazać mój nowy kolor włosów, ale jak patrzę na siebie w lustrze, to mi się przypominają czasy, kiedy byłam blondynką i w sumie pewnie zniszczyłam włosy i będę żałować za kilka tygodni, ale cieszę się na dzień dzisiejszy, bo, bo ładnie wyglądają i wyglądam jak ja sprzed kilku lat. A tutaj mamy Inę, która yy, <laughs> rozmasuje mi cień, no.
<laughs> Ina już wystarczy. Ina już wystarczy. Um, nasza staruszka kochana, która ma, jak tylko usłyszy dźwięk otwierania lodówki, to zaraz, słuchajcie, poleci stąd szybciej niż piorun wystrzeli. Um, Inka niedługo będzie miała dziesięć lat. No i jest największym, najpiękniejszym psem na świecie. No tak. Ciężkie życie psia. Ciężkie życie nasze, co? Hmm. <laughs> Wyglądasz na tak groźnego psa, ty. <laughs> Tym razem nie ma Jamesa, to nie ma, <laughs> nie ma sporów. Ale mm, chociaż ostatnio nie było tak źle, ale wcześniej, wcześniej bywało różnie. Szczególnie kiedy w grę wchodzi jedzenie, jedzenie i e, Inka potrafiła go, jego troszeczkę podgryzać pod stołem. Mówiłam o tym wcześniej, że labradory są niestety bardzo żarłoczne. <laughs> I ona nie przepuści żadnej okazji, ale już tym ostatnim razem e, James jest wyższy od niej, także <laughs> jakoś, jakoś było lepiej troszeczkę. A jeszcze słyszycie pewnie wirowanie tam obok, to zakładamy mamie, robią niespodziankę, nową zmywarkę do mycia naczyń, bo zarówno ja, jak i siostra używamy już od kilku miesięcy mojej Ankę, w sumie już od kilku lat i zachwalałyśmy i mama się w końcu zgodziła. I muszę wam powiedzieć, bo też nie miałam okazji o tym powiedzieć wcześniej, że um, przyszedł do nas rachunek za wodę ostatnio i zwróciłam uwagę, że cena, że, że tak bardzo zmalały koszty w porównaniu do, do wcześniej. E, się nie spodziewałam, bo teraz mm, trzyosobowa, nasza trzyosobowa rodzina zużywa wody tyle, ile i przeciętna osoba. Dlatego wydaje mi się, że oszczędność jest naprawdę duża i różnica jest po prostu ogromna. Dlatego jeżeli się jeszcze nie zdecydowaliście, to koniecznie rozważcie zakup zmywarki. I ja powiem wam, że um, nie wiem, czy bym kupiła tak dużo. Może bym kupiła mniejszą, a częściej ją ładowała? Nie wiem, ale jestem zadowolona generalnie z tej, którą mamy. Um, nie pamiętam dokładnie modelu, ale wiem, że to jest Miele. Ale naprawdę jest super. I używamy tabletek, jakby ktoś pytał, z um, Aldiego. Też są świetne i kosztują naprawdę mało w porównaniu do innych, a są świetne. Tutaj Inka dokonuje <laughs> rzeczy, które nie powinny być pokazywane na wizji teraz. Słuchajcie, ja się będę z wami dzisiaj żegnać i zobaczymy się pewnie jutro. Mam nadzieję, że moje włosy będą bardziej widoczne i że będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda mój nowy kolor. Bardzo was cieplutko pozdrawiam. Pa!
Wychowałam się na Dalekim Wschodzie, studiowałam filozofię wschodnią.
Jeszcze przed sekundą chrapała, ale zobaczyła, jak tylko wyciągam. <laughs> Cześć!
Buddyzm, hinduizm, jogę i medytację.
Gdzie jest najwygodniej? Na świeżo wypranym praniu oczywiście.
Studiowałam Jest pani przed reprezentantem?
Ina. Ty psie kanapowy.
Powiedzieć doświadczenie z amerykańską reprezentacją.
<laughs> Dzisiaj mam trochę bardziej luzacki dzień. Poszłam sobie na szmaty u mnie w okolicy. Kupiłam bluzeczkę Jamesowi i sobie wełniany czarny sweter, chociaż tutaj się <laughs> wydaje, że jest taki szary. Wełniany z dodatkiem kaszmiru, także jestem przeszczęśliwa. <clears throat> I dalej w drogę.
Już wróciłam z miasta i udało mi się spakować szczoteczkę do zębów w kartonik, e, którą wygrała Martyna. Dziękuję wszystkim za komentarze i przede mną kolejne rozstrzygnięcie konkursu, tym bardziej, tym razem pięć nagród. Też zawsze mam problem, żeby wybrać ten najlepszy. Chciałabym wszystkich jednak wynagrodzić, a niestety trochę jest ciężko. Um, I później zaraz, właśnie teraz idę na pocztę. Nie wiem, jak te druczki wypełnić. Nigdy nie... Za dużo tego jest, za skomplikowane to. Ale jakoś może sobie dam radę. Chciałabym, żeby dotarła na Mikołajki. To by było super. Później muszę jeszcze iść na zakupy, żeby coś ugotować do jedzenia. I będę miała wieczór dla siebie, czyli dwie godzinki spokoju, chociaż jeszcze dużo rzeczy do zrobienia w domu. Ale na poczcie było prawie pół godziny. Fakt, że połowę może tego czasu spędziłam na przeglądaniu różnych <laughs> takich magazynów dla dzieci, bo Jamesowi zawsze kupuję jakieś takie, wiecie, z naklejkami. <laughs> Sama lubię się z nim bawić. A później, a później stałam w kolejce bardzo długo, jak to zwykle bywa. Na pocztach niestety. Ale już wszystko załatwione i paczka ma być jutro, mam nadzieję, że dojdzie. Bawię się trochę w Mikołaja <laughs> i pakuję już e, paczki i dzisiaj właśnie przyjdzie kolej na to, aby wylosować wszystkie osoby. Ulala, mam nadzieję, że mi się uda i że szybko i sprawnie pójdzie, że dostaniecie paczki jak najszybciej się da. Wypisuję Wam kartki. <laughs> Mój charakter pisma jest po prostu beznadziejny. Przepraszam z góry. Kartki kupiłam w sklepie Paper Choice, jakby ktoś pytał. Moim zdaniem są piękne i um, część pieniążków z ich sprzedaży jest przeznaczona na um, farmy w Afryce. Że też dobry cel. Sorry za moje bazgroły. <laughs> Wybaczcie mi. Dostałam ponad sześćset zgłoszeń i teraz nie wiem, ile mi <laughs> zajmie przejrzenie wszystkich zdjęć, przeczytanie wszystkich historii od Was. Na pewno, na pewno kilka godzin. Dziękuję Wam jeszcze raz za to, że wzięliście udział w tym innym troszeczkę rozdaniu i um, mam nadzieję, że, że zrozumiecie mnie, że nie jestem w stanie nagrodzić Was wszystkich. I jeszcze raz dziękuję wszystkim za, za przepiękne zdjęcia i za historie, które wywołały uśmiech, a także e, wzruszyły mnie. Dziękuję serdecznie. Są! E, wybrałam pięć dziewczyn i czekam na Wasze adresy. Już do tego czasu, kiedy się pojawi ten film, pewnie paczki będą dawno wysłane. <laughs>